Z okazji osiągnięcia stu lat życia składam panu serdeczne gratulacje.
Gratulacje razy.
On sam czyta. Czyta, czyta. To ja jestem zbędna.
Składam panu serdeczne gratulacje i życzę w imieniu własnym i pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych dalszych długich lat życia w zdrowiu i pomyślności.
Zdrowia przede wszystkim życzę. Zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Bardzo zdrowie. Mam podstaw.
Teraz będzie pan miał od nas fajny dodatek i będzie pan teraz naprawdę mógł żyć pełną piersią, nie?
No tak, tak, może, może niedługo.
Może jakaś, nie wiem, sanatorium dodatkowo?
Nie, to nie wymienia.
O, nie sanatorium, nie? Nie, domator pan jest.
Absolutnie. O, to jest moje kochane.
Tak? No to z tym, no to z tym do sanatorium.
Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo dziękuję.
Panie Janie, drogi,
Bardzo dziękuję.
dwieście lat. Chciałem powiedzieć sto lat, ale to już się zdarzyło.
Nie, do spółki.
dwieście lat do spółki.
Nie, do spółki, panie.
Wszystkiego najlepszego, panie Janie.
Bardzo dziękuję.
Zdrowia, radości, wielu przyjaciół, dużo rodziny, y, uśmiechu, dużo spacerów i optymizmu, i optymizmu na przyszłość.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i współżycie dobrze. Dobrze współżycie między nami i gospodarka, żeby szła do przodu.
W imieniu własnym od prezydenta Andrzeja Dziuby. Dokładnie tak. I żeby emerytom się dobrze działo.
Tak jest.
Co trzeba zrobić, żeby dożyć takiego wieku jak pan? Jakoś...
To trzeba zrobić. Stateczność. Stateczność i nerwy z daleka. Tylko nerwy, stateczność i niedostatek. A niedostatek to pracuje nad tą globus. Głowa pracuje nad niedostatecznością w domu.
Czego panu można życzyć?
Przede wszystkim zdrowia. Przede wszystkim zdrowia. Nic więcej. Zdrowia i apetytu.
A co pan lubi jeść? Co trzeba jeść w tym wieku? Co się powinno jeść?
Proszę?
Co pan lubi jeść? Skoro życzymy panu dobrego apetytu, to co pan lubi jeść?
Śniadanko, śniadanko, obiad i kolacja. Koniec.
A co na śniadanie?
No jest tam trochę wędliny. Nie trochę, bo tyle to nie mogę zjeść. Mhm. Wie pani, raz, a drugi raz, że lubię wypić piwo. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, jest pan szczęśliwy?
Proszę?
Czy jest pan szczęśliwy?
No, pewno. Jestem zadowolony ze babunią razem. I, i no.
To dziękuję.
Ciepło mi jest, głodny nie chodzę, obtargany nie chodzę. <laughs> To, to mnie tylko się cieszy, że jestem na linii dobrego życia.